Partnerem odcinka jest Odoo.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Przy okazji odcinka o codzienności P R L-u sporo miejsca poświęciliśmy zakupom, jednak zdecydowanie warto tej kwestii poświęcić jeszcze więcej czasu, choćby dlatego, że w tejże epoce bardzo dużo wspomnianego przed momentem czasu ludzie spędzali właśnie w kolejkach do sklepów. A zatem zerknijmy, czy na końcu tej kolejki zawsze był upragniony towar. Gdzie sikały panie kioskarki, jak pachniały najpopularniejsze wówczas perfumy i czy węgierskie schody ruchome to jakaś przedziwna, perwersyjna, łóżkowa czynność, czy może po prostu schody ruchome na Węgrzech zrobione. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Zakupy w komunistycznej Polsce zostały otoczone opieką państwa dosyć szybko, ale jednak nie od razu. Zaraz po drugiej wojnie światowej, a w sumie to nawet jeszcze w jej trakcie, w naszym przeoranym wojną kraju dominował handel prywatny, uliczny, na stołach rozłożonych gazetach z otwartych walizek. Sprzedawano rzeczy przeróżne, często pochodzące z szabru, czyli po prostu zawinięte z ruin domów czy jakichś innych budowli i w związku z tym miejsca, gdzie takich handlarzy można było spotkać, nazywano szaberplacami. Niedługo później zaczęły powstawać pierwsze, nadal prywatne, sklepy stacjonarne, tylko że w mieszkaniach albo w takich budach zbijanych z desek, bo nadal było bardzo ciężko o dobry lokal. Tylko hola hola, chwila. Czemu ci głupi prywaciarze decydowali się na własne sklepy, skoro wiadomo było, że zaraz im je komuniści zabiorą? No właśnie nie było wiadomo, bo nowa władza w manifestie P K W N obiecywała nawet, że będzie wspierać prywatne biznesy, więc były podstawy, żeby zaufać i żeby rozkręcać działalność, no ale niedługo miało się okazać, jak warto ufać komunistom. Nie warto. Od początku plan był taki, żeby handel scentralizować, czyli wciągnąć pod kontrolę państwa, tylko że nie chciano Polaków od samego początku drażnić. Na tej samej zasadzie obiecywano choćby wolne wybory. Tymczasem klops. Najpierw pojawiła się komisja, która umożliwiała nakładanie na przedsiębiorców bardzo srogich kar. Później wjechały obowiązkowe zezwolenia na prowadzenie działalności, no a później już w zasadzie regularna wojna handlowa z prywatnymi przedsiębiorcami. Na czym polegała?
Przede wszystkim na ustalaniu cen odgórnie przez władzę i to takich cen, że prywatny przedsiębiorca no nijak nie był w stanie funkcjonować na takich zasadach i nie wytrzymywał konkurencji z państwowymi molochami. To ich nazwy zaczęły się coraz częściej pojawiać w miejscach jeszcze niedawnych prywatnych szyldów, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku już dziewięćdziesiąt osiem procent sklepów było pod państwową kontrolą. Handel prywatny przetrwał, ale został zepchnięty na targowiska. Ale o nich to musimy sobie zrobić kiedyś oddzielny odcinek, bo nie dość, że czasem dało się tam kupić rzeczy po prostu niepojęte, to jeszcze tam właśnie kształtował się przestępczy underground. Wiele osób, słysząc sklep państwowy w kontekście P R L-u, myśli od razu o Peweksie. Zresztą o tych sklepach już kiedyś opowiadaliśmy, podobnie jak o kartkach, więc nie ma się co przesadnie powtarzać, tym bardziej, że są inne ciekawe rzeczy do omówienia. Otóż kultowy peweks absolutnie nie był pierwszym oficjalnie otwartym sklepem państwowym, przynajmniej częściowo spożywczym. Nic z tych rzeczy. Pierwszy taki sklep otwarto latem tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku i z Peweksem miał tyle wspólnego, że no kurczę, też się tam można było poczuć jak w przybytku dla elit. Klientów witało dosyć dziwne kombo w postaci obrazu Matki Boskiej i hasła in vino veritas, czyli w winie prawda. Ale później też ciężko było uwierzyć w to, co człowiek widział. Pamiętajcie, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty, a tutaj ekspedientki w białych kołnierzykach wystających spod granatowych kitli proponują nam kawę, konserwy, wino i inne frykasy. Byli podobno nawet tacy, co twierdzili, że można było cytrusy dostać. Z kolei pierwszy w naszym kraju sklep, może nie bez ekspedientek, ale bez takiej typowej lady, otwarto dziesięć lat później.
Może i długo, ale za to efekt średni.
Stało się to w Białymstoku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, dokładnie w dzień zwycięstwa. No i faktycznie mógł się człowiek poczuć, jakby odniósł jakieś wielkie życiowe zwycięstwo, jak już się w środku znalazł. Panie kochany, czego tam nie było? Słodycze, zagraniczne szlugi, zapachy do ciast, olej, cukier, alkohole, w tym całkiem egzotyczne. No ale najbardziej szałowy to był sam sposób robienia zakupów. Trzeba było wziąć taki specjalny koszyczek i zdejmowało się rzeczy z półki, te, które akurat chciało się kupić, po czym za towar płaciło się przy kasie. Nie było też w sklepie kolejek, to znaczy była przed sklepem bardzo duża, bo było tylko dwadzieścia koszyków. Skoro już poruszyliśmy temat kolejek, to nie wiem, czy wiecie, że czasem do tego samego miejsca były dwie kolejki. Nazwijmy to kolejka zwykła oraz kolejka dla osób uprzywilejowanych, czyli nie chodzi o influencerów, żeby było jasne, tylko właśnie o kobiety w ciąży, osoby z niepełnosprawnościami czy siostry Polskiego Czerwonego Krzyża. W jednej i drugiej kolejce czasem potrafili się też kręcić agenci S B, bo wiadomo było, że można było w tych miejscach podsłuchać bardzo ciekawe kwestie, jeśli chodzi o nastroje społeczne, więc trzeba było uważać, co się mówi. To też niektórzy zamiast gadać woleli się po cichu modlić, żeby to ich stanie miało w ogóle sens.
Bo absolutnie nie było gwarancji, że jak już przyjdzie nasza kolej, to będzie ten towar, którego akurat potrzebujemy. Nie, stało się, bo wiadomo było, że coś będzie. No i czasem było, na przykład weki, czyli takie słoiki do przetworów, ale bez tych takich specjalnych gumek. Po nie trzeba się było ustawić w kolejce do innego sklepu, gdzie być może się pojawią. No i oczywiście była jeszcze opcja, że odstoimy swoje, ale na końcu kolejki faktycznie okaże się, w sensie na tym dobrym końcu, jak już przyjdzie nasza kolej, okaże się, że jest ten towar, na który liczyliśmy, którego potrzebujemy, więc go kupimy, zaniesiemy do domu i po jakimś czasie okaże się, że to bubel. Czyli kijowo wykonany produkt. Przykładów moglibyśmy oczywiście tutaj z tysiąc namnożyć, ale cofnijmy się po jeden do Zielonej Góry, do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Konkretnie do momentu, jak do sprzedaży trafiły siekiery. Ludzie się na nie ochoczo rzucili, ale szybko zauważono, że w zasadzie do niczego się ten sprzęt nie nadaje, ponieważ ktoś go w fabryce, jak się okazało, zapomniał zahartować. Dosyć niedługo po wojnie zaczęto też otwierać tak zwane pedety, czyli powszechne domy towarowe. Można zaryzykować stwierdzenie, że takie ówczesne centra handlowe, zresztą one powstawały nie tylko w największych miastach, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku było ich już ponad sto. I faktycznie, zakładając oczywiście, że była dostawa, był tam wyraźnie lepszy asortyment niż w takich zwykłych sklepach. Co więcej, podobnie jak w dzisiejszych galeriach handlowych, organizowano tam czasem eventy typu pokazy mody czy konkursy na najlepszą dekorację stoiska. A czy było coś, no nie wiem, ciekawszego? A pewnie, najlepiej mieli ci w Warszawie, bo w centralnym domu towarowym na Brackiej wstawiono ruchome schody zamówione na Węgrzech. I naprawdę ludzie się tym jarali jak wściekli. To była w zasadzie samodzielna atrakcja turystyczna. Atrakcją z kolei dla psychologów musiał być tak zwany kiosk uczciwości w jednym z wrocławskich domów towarowych. To była w zasadzie taka kasa bezobsługowa, tylko samemu trzeba było liczyć przy braniu towarów z półki, a przy wychodzeniu trzeba było wrzucić do skarbonki odpowiednią sumę i podobno tylko jeden na stu klientów oszukiwał. Wróćmy jednak do Warszawy, gdzie przy Marszałkowskiej stanęły aż cztery domy towarowe, a pierwszym otwartym był niestety Junior. Niestety, bo to nie jest najciekawsza nazwa, jaką to miejsce mogło nosić. W konkursie wśród propozycji znalazły się też na przykład Elvis, Młodzieżowiec czy z jakiegoś powodu Narkotyk. Niestety wygrał Junior i były tam towary głównie dla młodych klientów na czele z najbardziej pożądanymi koszulami majorkami, czyli takimi w stylu wojskowym. Łaknęli ich młodzi w całym kraju, ale jeżeli ktoś nie chciał jechać po koszulę do Warszawy, no to musiał się tęgo wykosztować, bo w stolicy handlarz kupował majorkę za dwieście pięćdziesiąt złotych, a już w Katowicach żądał za nią dwa tysiące. A jak się pracowało w oazie konsumpcjonizmu, czyli w warszawskich domach towarowych centrum? No kurczę, niezbyt przyjemnie.
Plan był szlachetny, bo podwójne szyby w szklanych ścianach miały sprawić, że latem będzie chłodno, natomiast zimą przyjemnie ciepło. Tymczasem wyszło tak, że latem było takie akwarium, że nie szło wytrzymać i ekspedientki mdlały regularnie. Natomiast w latach osiemdziesiątych to miejsce podupadło tak bardzo, że ogrzewanie go przestało być priorytetem, więc obsługa śmigała tam w kożuchach, czapkach i rękawiczkach. Zakładając jednak, że akurat w P D-cie był towar, to cóż tam można było kupić? Poza ciuchami i kosmetykami, no to upragnione A G D i R T V. Na przykład telewizor Wisła albo Belweder, u, albo pralkę Franie. Marzenie wielu, no większości śmiało można powiedzieć, gospodyń domowych. Czasem w wersji lux, czyli z wyżymaczką, bo nie było opcji odwirowywania, albo w wersji absolutny rarytas, czyli z opcją podgrzewania wody. Równie zawzięcie polowano w pedetach na lodówki, choćby na kultową konstrukcję Mińsk. Kultową nie bez powodu, bo do dziś te lodówki w wielu domach służą. Pobór prądu ma to wręcz absurdalny, natomiast mechanicznie są nie do zajechania.
O proszę, u mnie też Mińsk dalej stoi.
Były jeszcze miejsca, które prześmiewczo nazywano najmniejszymi domami towarowymi świata, ale zdecydowanie powszechniej używało się popularnego określenia kioski. A oficjalnie nazywało się to punkty sprzedaży detalicznej. Chyba nie ma co tutaj przesadnie tłumaczyć, na czym polegają kioski, bo i dziś te budki funkcjonują. Natomiast warto wiedzieć, że było ich w P R L-u zdecydowanie więcej. Więcej nawet niż dziś popularnych spożywczaków z płazem w nazwie. W latach siedemdziesiątych kiosków było prawie trzydzieści cztery tysiące. Żeby się ktoś nie czepił, to tak, takie budki z towarami powstawały w naszym kraju już wcześniej, po pierwszej wojnie światowej, głównie na dworcach, ale największy boom na kioski był właśnie w czasach P R L-u. Zresztą taki kiosk był nie tylko mikrosklepikiem, w którym można było kupić zaskakująco wiele towarów, ale też punktem informacyjnym i miejscem spotkań. Wiedziały o tym doskonale służby, więc czasem w okolicy kręcił się jakiś agent, który nadstawiał ucha. A co w takim kiosku można było kupić? Jak już wspomnieliśmy, od groma produktów, przede wszystkim prasę, o której trochę później, natomiast było też dużo takich, wiecie, pierdółek, żyletki, zabawki, coś na ból głowy, proszek do ćpania albo do prania, co tam kto wolał. Tak, chodzi o pewien konkretny proszek, dzięki któremu można było albo pozbyć się plamy z koszuli, albo można go było przypalić na patelni i spizgać się jak szmata wydzielanymi w tym procesie chemikaliami. O, a jak już jesteśmy przy wąchaniu... W kiosku można też było kupić najpopularniejsze perfumy tamtych czasów. Dla dziewczyn były takie w charakterystycznym fioletowym flakoniku i teoretycznie miały one zapach jaśminowo-różano-konwaliowy. Czy na pewno? No na bank było temu zapachowi bliżej do obietnicy składanej przez producenta niż perfumom męskim, ukochanym przez facetów zresztą nie tylko w P R L-u, ale również nasz towar eksportowy bardzo polubili panowie w Związku Radzieckim i w Ameryce Południowej. Teoretycznie był to zapach korzenno-ziołowy, ale umówmy się, bukiet zapachowy dominował tam zdecydowanie alkohol. Można powiedzieć, że pachniało to dość brutalnie.
Zanim opowiemy o tym, z czego kioski czerpały największe dochody, to jeszcze pogadajmy przez chwilę o ich obsłudze. W większości były to kobiety. Dziś stereotypowo kojarzy nam się pani kioskarka z panią już odrobinę starszą, natomiast w tamtych czasach średnio co trzecia była przed trzydziestką. Zresztą nieważne, młodsza, starsza, dobrze było z kioskarką, dobrze żyć, choćby po to, żeby odkładała nam ulubioną gazetę do naszej teczki. Zaraz, co? Pewność, że gazeta będzie dostępna w ilościach niemal niewyczerpalnych, można było mieć w zasadzie tylko wtedy, jak się było czytelnikiem lub oczywiście czytelniczką propagandowej Trybuny Ludu. W innych wypadkach im gazeta bardziej targetowana, czyli na przykład prasa dla kobiet albo komiksy, tym egzemplarze rozchodziły się szybciej, więc najpewniejszym sposobem na pozyskanie własnego egzemplarza, na zaklepanie sobie takiej gazety było właśnie założenie teczki w kiosku, do której pani kioskarka odłoży egzemplarz naszej upragnionej gazety, jak ta pojawi się wreszcie na stanie. W łaski kioskarki można było wejść na wiele sposobów, ale najpewniejszym było udzielenie jej naszego kibelka, jak mieszkaliśmy niedaleko, bo w kiosku takich udogodnień nie było. Zatem zagadka rozwiązana. Kioskarki załatwiały się po sąsiedzku, a nie do wiadra, czy gdzieś tam za swoją budką z pierdółkami i prasą. Prasą można rzec, że czasami używaną, to znaczy gazety dostawali, zdarzały się takie sytuacje w pierwszej kolejności znajomi kioskarki, którzy dopiero po przeczytaniu odnosili ją z powrotem, żeby szary obywatel mógł sobie gazetę wreszcie kupić i w związku z tym zdarzały się sytuacje, że szary obywatel znajdował w swojej gazecie już uzupełnioną krzyżówkę albo puste miejsce po wyciętym kuponie konkursowym. A z czego były największe zyski, jeżeli chodzi o kioski? No tutaj zdecydowanie pierwsze miejsce zajmowały szlugi. Polacy palili jak smoki i byliśmy w niechlubnym światowym topie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, jeśli chodzi o liczbę wypalanych fajek, ustępowaliśmy miejsca jedynie U S A i Japonii. Nie ma się zatem co dziwić, że papierosy bardzo chętnie zawijali również włamywacze, robiąc włamy do kiosków, co zdarzało się dosyć często. W sumie nie ma się co dziwić. Znakomicie było widać, czy takie miejsce jest dobrze zaopatrzone, a same budki nie były najlepiej zabezpieczane. Handel w P R L-u był, nazwijmy to delikatnie, ciekawym przeżyciem. Z perspektywy klienta bezdyskusyjnie, już to sobie dzisiaj nieraz udowodniliśmy, ale również z perspektywy kogoś, kto chciał prowadzić solidny, uczciwy biznes, nawet w ramach państwowego molocha. No taka osoba miała tak potężnie pod górkę, że to wymagało naprawdę anielskiej cierpliwości i zaradności. Z drugiej strony dzisiaj też potrafi to być niesamowicie upierdliwe. Tyle dobrego, że są sposoby, żeby w kilku przynajmniej kwestiach sobie ulżyć. Bo dzięki Odoo możecie łatwo, a co najważniejsze skutecznie zarządzać stanem magazynowym. Nieważne, czy prowadzicie sprzedaż online, czy stacjonarnie. Sami zerknijcie. To kompletne narzędzie pozwala na zarządzanie magazynem w czasie rzeczywistym.
Ma od groma bardzo przydatnych funkcji, w tym choćby skanowanie kodów kreskowych, dzięki czemu można łatwo i szybko przeprowadzić inwentaryzację. Odoo łączy się też z innymi aplikacjami, dzięki czemu można sprawnie synchronizować działania magazynu z zamówieniami sprzedaży, zakupami i produkcją, a wszystko w ramach jednej platformy i jednej ceny. To jest znakomite rozwiązanie dla każdej firmy, nieważne czy malutkiej, czy wielkiego molocha, bo wszystkie biznesy łączy kilka kwestii. Każdy chce pracować jak najsprawniej, mieć skuteczną logistykę i redukować zbędne koszty. Zatem nieważne, czy zajmujesz się produkcją, przeróbką, czy po prostu sprzedażą, obczaj koniecznie aplikację Odoo Magazyn, żeby lepiej zarządzać zapasami i skuteczniej planować, bo to robi różnicę. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie. Obczajcie Odoo, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka było Odoo.